Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pewnie pamiętacie moje ogniwa z samochodu hybrydowego, z Toyoty i tak dalej. Dawno ich nie było na kanale, bo w międzyczasie zajmowałem się tak jakby też magazynem, też magazynem energii do mojego upgrade'a. Każdy widział już na moim kanale te czerwone moje akumulatory. Ale no te zostały, że tak powiem, nabyte. No i grzechem by było ich odpuścić, tak? Tym bardziej, że ostatnio troszeczkę popatrzyłem sobie na ceny takich ogniw, nie tylko takich, tylko ogólnie, od, czy to będzie od samochodów hybrydowych, czy samochodów elektrycznych. Są te ceny, są to ceny teraz rzeczywiście bardzo, bardzo duże i to drożeje. No nie ma dziwne, no każdy, każdy coś kombinuje, chce tej energii gromadzić na, na ciężkie czasy, może nie na ciężkie czasy, tylko w momencie, gdzie zostaniemy odcięci od sieci zawodowej, tak? Więc jeśli ktoś ma upgrade'a, to dlaczego by nie, to dlaczego by nie tej energii gdzieś tam nie, nie kumulować, nie buforować jej, tak? Jakiś bufor elektryczny. Dobrze mówię? Dobrze mówię, dobra. Wczoraj jeden z kolegów na moim kanale no, zadał mi pytanie, czy już odpuściłem sobie ten projekt i tak dalej. No i tak w pierwszej chwili jak mi napisał, no tak, i odpisałem, tak, na chwilę sobie, na chwilę obecną sobie odpuściłem, pewnie to już nie u mnie będzie, tak, odnośnie tego magazynu. Także nawet byłem tam z zamiarem się tego pozbyć i nie wiem, czy nie, nie będę z zamiarem, ale chcę to złożyć, potestować, żebym miał wiedzę, tak, w tym temacie. No, także tak to wygląda. Trzeba było i skręcić, bo jak pamiętacie, były na pasem ściskane, tak, do ładowania, żeby nie puchły, bo ich nie można ładować, jeśli są nieskręcone, bo spuchną, tak? A u mnie tam były ładowane, były jak były, ale coś tam były ładowane, tak? Więc y, trzeba było zrobić jakiś tam, tak jak widać, ścisk do nich, tak? Więc wyciąłem z blachy. Nie wiem, jaka to nawet blacha, ale czwórka pewnie. Może nie fachowo, może nie fachowo mierzę, ale nie chce mi się suwmiarki sięgać. Piątka chyba.
Wziąłem sobie blachę, miałem taką, powycinałem, pozawiercałem tak jak trzeba, tak jak widać na cztery śruby, tak jak to jest oryginalnie zrobione, nie? Tylko oryginalnie to mają tutaj plastik taki, natomiast ja taki, tych plastików bocznych nie miałem, więc musiałem coś wykombinować. Były pomysły ze sklejki to zrobić i tak dalej, natomiast nie chcę pchać drewna jakiegoś czy coś, bo to drewno się będzie uminało. Ta cała organka waży pięćdziesiąt kilogramów. Także mówię, mam blachę, zrobię z blachy i zrobiłem z blachy, tak? Jedna strona i druga strona, tak? Śrubami, dziesiątką śrubą złapane na cztery ma być i, i, i już. E, tutaj jeszcze rozkręcę pojedynczo szpilki, albo wszystkie poluzuję, żeby ich nie, tak jakby nie ściągać, nie krzywić. I założę tutaj taki rurkę, normalną rurkę, tam chyba jest te białe rurki piętnastki czy tam coś. Cieniutką taką rureczkę sobie tu założę. Z, z, od góry i od dołu tak samo, tak? Także docelowo to do testów i później docelowo do użytkowania, czy on zostanie u mnie, czy nie, to bardziej pomyślałem, że on będzie na stojąco tak jakby, czyli w pozycji pionowej będzie, tak? Tutaj można ponawiercać dziurki. Mam takie fajne metalowe nóżki i można tutaj dać, bo tutaj jest gdzie ponawiercać, jak widać. Ponawiercam tak, żeby to fajnie stało, tak? Fajnie stało, fajnie to brzmi. Żeby ten magazyn stał. Będzie zajmował dużo mniej miejsca. Druga sprawa, ja teraz tutaj go tak jakby podpierałem, tak? Bo to jednak jest waga, niemiłosierna waga i tak dalej, żeby ich tam te, te ogniwa nie, nie niszczyć. Dobra. Tyle by było tak od strony takiej, tak jakby stricte mechanicznej, bo to temat mechaniczny. Zostałe... Ogniw jest tak, może od początku. Ogniw po selekcji, ogólnie miałem sześćdziesiąt. Po selekcji i testach obciążeniowych wyrzuciłem słabe ogniwa. Słabe, bardzo słabe, dużo tego nie było. Co prawda można by było ich zostawić tak ogólnie, to nie wiem, ze trzy ogniw takie naprawdę słabe były, a cała reszta była do, do wrzucenia tutaj, ale ja ich wyeliminowałem, tak? Mam każde ogniwo, widzicie, ponumerowane, mam spisane testy obciążeniowe, jak wychodziły po trzydziestu sekundach i tak dalej, po minucie, po półtorej i, i po trzech minutach.
Były żarówki obciążane i był po prostu na mierniku patrzyliśmy, jaki, jaki spadek jest i tak dalej, tak? No ale do celu zostało czterdzieści osiem sztuk i bardzo dobrze, że zostało czterdzieści osiem sztuk, więc zrobiliśmy po dwanaście sztuk, tak? Tak jak widać. O, może tak będzie lepiej. Po dwanaście sztuk jest zrobione. Przypomnę, że jedno ogniwo takie, ono ma y, siedem i dwa wolta i sześć i pół ampera, tak? Także można sobie czterdzieści osiem ogniw jest, można sobie policzyć, ile ten magazyn tutaj, ile z niego można wydolić, tak? Tak jakby. I teraz tak, yy, tak jak mówiłem, podzielone po dwanaście i teraz łączenie tego wszystkiego, jest to wszystko połączone szeregowo, tak? Yy, bo to jest pod magazyn yy, dwadzieścia cztery wolty, tak? Mój falownik dwadzieścia cztery wolty ma, yy, czy volt, zwał jak zwał, nieważne. Także wszystko jest połączone szeregowo. Jest na razie wszystko mostki porobione są w ten sposób, ale to tak nie pójdzie, żeby była sprawa jasna, do użytku. E, tylko do konfiguracji tej baterii, żeby połapać napięcia, żebym wiedział co jak, zostanie to rozkręcone e, i albo będzie pójdzie e, szyna e, z miedzi, albo z aluminium. Z aluminium również może być, także ponawiercamy, skręcimy i też będzie, tak? Aluminiowa. Zobaczymy, jak dostanę gdzieś szynę czy, czy, czy pasy miedziane, gdzieś takie godne, to zrobię z miedzi, jeśli nie, no to, to zrobię z aluminium. Też będzie. Kiedyś się tak robiło, bo miedź była bardzo droga, zresztą dzisiaj też jest bardzo droga. Także mamy połączone, czyli tak jak widać, plusy, tu minusy, tak? Są. Czyli siedem i dwa, żeby łatwiej było liczyć, siedem i pół, siedem i pół daje nam piętnaście. Zgadza się? Zgadza się. O, tutaj jest, widzicie? Daje nam piętnaście, czyli tutaj będziemy mieli piętnaście woltów. I druga strona jest tak samo zrobiona, tak? siedem i pół, siedem i pół.
yy, czyli piętnaście, tak? I łącznie ten magazyn w tym momencie, w tym układzie, tak jak widać, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, może tak być, tak? Prawdopodobnie mogą się balansować ogniwa jeszcze pomiędzy sobą, także, no ale widać ponad trzydzieści woltów. I teraz <clears throat> tutaj mówiłem o piętnastu, piętnaście i trzy. Yy, następne tutaj też powinno być piętnaście i trzy i od tyłu, czyli tu również piętnaście i trzy, piętnaście i trzy, tak? Także tak to wygląda. Magazyn, magazyn pospinany. Czekajcie, żebym powpinał to. Magazyn jest pospinany, skonfigurowany. Dobra, mamy. Tak jakby, także tak to wygląda. Odnośnie, e, odnośnie B M S-a, balansera i tak dalej, będę się nad tym zastanawiał. E, ciut więcej wiedzy w tym momencie mam, e, bo tą wiedzę się nabywa, tak? Także ciut więcej wiedzy mam, wiem, z czym to się je. Także zobaczymy. Aczkolwiek jest człowiek, jest gość na ma kanał na YouTube, gdzie ma z takich samych ogniw zrobione magazyn, tylko z dwudziestu ośmiu i nie ma ani balansera, ani B M S-a nie ma i, i już. I to działa, tak? Ja wiem, że jest ryzyko, zdaję sobie z tego sprawę. No niestety z tym nie ma żartów, jak z ogniem i, i jeszcze z takimi innymi rzeczami, to sobie już dośpiewajcie sami z czym. Także wiem, będę nad tym pracował, żeby czy zostanie u mnie, czy nie zostanie u mnie, czy, czy będzie, będę z zamiarem, żeby, żeby się go pozbyć, ale będę pracował nad tym, żeby, żeby B M S i balanser do tego dorzucić. Tak, wiem, że z tym jest problem, bo to jest nietypowe napięcie, tak jakby, no widać trzydzieści, trzydzieści woltów. Jeśli robimy z ogniw LiPo cztery na przykład, jest to troszeczkę inaczej, bo tam jest nominalne trzy i dwa, czyli wiemy, jak spinać i tak dalej, i nie ma problemu z balanserem, czy, czy załóżmy z B M S-em, tak? No tutaj troszeczkę to jest inaczej, tak jak widać na, Na mierniku. Także tak to wygląda. Jeśli miałby ktoś jakąś podpowiedź, no głównie tu chodzi o, o balanser. Temat już był wałkowany u mnie na kanale. E, także tu koledzy już podpowiadali i tak dalej, ale może jakby ktoś nowy oglądał i miał jakieś fajne propozycje e, odnośnie jaki balanser można by było tutaj wrzucić i B M S-a, e, no to piszcie, tak? Także tak to wygląda. Myślę, że niebawem zostanie podpięty do, do falownika i zobaczymy, co on nam tu pokaże, tak? Także tak to wygląda. No i co? I tyle, tak? Okej. Jeśli film się podobał, daj łapkę, zostaw suba, będziesz na bieżąco. Zapraszam na inne moje playlisty. Nowy projekt pompy ciepła, który został zakończony. Pompa ciepła z klimatyzacji. Stary projekt. Szykuje się nowy temat odnośnie pompy ciepła, a dokładnie wymienników, ale to jeszcze chwilę, jeszcze podejrzewam, że około miesiąca potrwa i tu, że tak powiem, będzie chyba zaskoczenie dla wszystkich, co wymyśliłem u siebie, tak? E, także na razie wymiennika rurowego nie robię, e, bo, bo nie robię na razie, tak? E, bo to, co, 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 co pójdzie teraz, e, no to nie chcę za dużo mówić. O, i na tym zakończmy. Okej, dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego, cześć.